Opowiedz nam coś o tym kontrowersyjnym temacie twojego niechodzenia do szkoły.
Niechodzenie do szkoły, inaczej edukacja domowa. Jest to, że tak powiem, uczę się sama w domu, nie muszę chodzić na lekcje, nie muszę chodzić do szkoły. Do szkoły chodzę tak naprawdę tylko pod koniec roku na to, żeby zdać egzaminy. I tak naprawdę jest to bardzo fajna, że tak powiem, metoda nauczania, ponieważ mam czas przeznaczony, wolny, że tak powiem, cały czas. Czyli to oznacza, że mogę sobie rozdysponować ten czas tak, żeby na przykład rano pojechać na trening, potem po południu pójść do pracy, a wieczorem na przykład przysiąść do nauki, poczytać coś. Jest to naprawdę bardzo fajna metoda.
Ale dobrze sobie radzisz, wszystko idzie dobrze. I praca, i szkoła, i pitbike'i, wszystko idzie w dobrym kierunku.
Tak jest, tak jest.
To życzymy dalszych sukcesów w takim razie i wszystkiego dobrego. A jak godzicie takie obowiązki szkolne z treningami? Jak to u was wygląda?
Szkoła też jest ważna, więc staram się szybko zrobić co szkolne, a potem jeździć na treningi.
A ty jak tam, powiedz nam, Jeremiasz?
No ja od razu po szkole robię lekcje, no i później jak trzeba jechać to na jakieś zajęcie i wychodzę najwyżej w połowie zajęć i jedziemy na trening. Więc jakoś mi się udaje pogodzić szkołę.
Czyli da się pogodzić szkołę z pasją. To nie jest problem.
Nie.
Dzięki, chłopaki.